Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak ma pan na imię?
Alfred Hitchcock.
Dzień dobry, panie Alfredzie. Czy nie będzie panu żal, jeżeli się pan pozbędzie swojego jedynego skarbu?
Something takes a part of me.
A dlaczego nie?
A, bo po prostu nie.
Something lost and never seen.
Po prostu nie, tak?
Nie.
No to dobrze. To tak.
A tak, ale tak bym chciał przetestować
Every time I start to believe,
Wytrzymałość.
wytrzymałość.
something's raped and taken from me, from me.
Tak? No to dobrze, przetestujemy. No to oto pani rzucająca.
Life's gotta always be messing with me.
Dobra. No to bierzemy sprzęta.
Can't it chill and let me be free?
Zapraszamy. I idziemy rzucać.
Can't I take away all this pain? I try to every night, all in vain, in vain. Sometimes I cannot take this place.
Czy jest pani gotowa?
Sometimes it's my life I can't taste.
No to proszę okazać sprzęt.
Sometimes I cannot feel my face. You'll never see me fall from grace.
No to zaczynamy. Już. <laughs> O, ale ekran mi spadł. <laughs> Tura druga. Czy jest pan gotowy?
Jestem gotowy!
Feeling like a freak on a leash.
Dobrze, tylko nie we mnie. No, rzucaj.
Feeling like I have no release.
Już.
How many times have I felt disease?
Aaaa! Cudownie. Teraz rzuć go ten.
Nothing in my life is free, is free. Sometimes I cannot take this place. Sometimes it's my life I can't taste.
Gotów? Rzucaj.
Sometimes I cannot feel my face.
O, jeszcze się nie ekran nie rozpierdolił.
You'll never see me fall from grace.
Tak jest, to był gówniany sprzęt. To było zło. To było zło!
No i tak to się prowadzi.
To jest po prostu czarna magia. Jak się panu to udało?
Jakoś to złożyłem.
To jest pan po prostu cudotwórcą.
Cudotwórca.
Jeszcze Rewelacja. Teraz może pan chce spróbować wejść na naszą klasę?
Co wchodzimy na naszą klasę? O, kolegę widzę.
No to cudownie. Moje gratulacje.
Napisz mu komentarz!
Wstaw mu komentarz. Cudownie, jest pan zajebisty.